Na miejscu drugim
Siemano, witam Was w kolejnym odcinku. W poniedziałek zaczął się właśnie czternasty tydzień masy. Od tego tygodnia kaloryka została zwiększona. W poniedziałki i sobotę mam pomiędzy posiłkami szejki z węglami i białkiem, które mają pięćdziesiąt gramów węgli i dwadzieścia gramów białka. No i tam troszkę też tłuszczy w każdy dzień dołożone, więc sumarycznie przez cały tydzień to nie jest jakaś duża ilość kalorii dołożona, ale zobaczymy, jak ta waga pójdzie. Ale przechodząc do treningu, pierwszym ćwiczeniem były rozpiętki na bramie, cztery serie ciężaru, dołożyłem kilogram w każdej serii i myślę, że na razie starczy, bo niedługo koniec masy, a na rozpiętkach ciężko cokolwiek dołożyć poza powtórzeniami. No więc na razie na tym zostaję. Później był floor press, sześćdziesiąt kilo, pierwsze trzy serie i później pięćdziesiąt cztery, więc tutaj nawet zmniejszyłem sobie ciężar, w sensie nie doklejałem nic na bokach. Stwierdziłem, że wolę się skupić jednak na tej pauzie, na tej technice. Tak jak tutaj widać, poprawiłem to względem poprzedniego tygodnia. No i do końca masy zostanę na tych sześćdziesiątkach. Będę po prostu bawił się w większą ilość powtórzeń i większe pauzy. Na skosie dodatnim w tym tygodniu bez większych zmian. Nie dokładałem ciężaru, powtórzeń też się specjalnie ułożyć nie dało, dołożyć nie dało. No ale zrobiłem, tu akurat nagrałem serię pięćdziesiątkami, ale przed tym były jeszcze pięćdziesiątki czwórki, dwie serie i później były dwie serie pięćdziesiątkami. Zakres powtórzeń osiem, siedem, sześć. W następnym tygodniu w ogóle szykuje mi się deload, pierwszy w życiu, więc będzie to delikatna zmiana, myślę, też we vlogach, w sensie takim, że będzie mniej szarpania, mniej ego liftingu. Co prawda nie zmniejszałem jakoś dużo ciężaru w większości ćwiczeń, ale było mniej serii, mniejsza objętość, więc też technika przez to mniejsze zmęczenie będzie lepsza. Następnie były rozpiętki. Tutaj też nie dołożyłem ciężaru w tym tygodniu. Dołożyłem tylko powtórzeń w drugiej i trzeciej serii. Łącznie były trzy serie.
I było to przedostatnie ćwiczenie na tym treningu, nie licząc tam brzucha. Mm, zaraz jeszcze będzie hammer. E, no jest ten tydzień tre-, dzień treningowy, kiedy robię samą klatkę, e, jako że ona jest moim priorytetem, to ma nawet swój osobny dzień, jako jedyna partia, która ma taki jedyny, e, cały dzień poświęcony tylko sobie. E, no ale mimo wszystko dalej ona odstaje, no i raczej ciężko będzie, żeby nie odstawała zawsze. Mm, nie wiem, co bym musiał zrobić, e, no ale zawsze można poprawić, zawsze może być większa. Mm, co już po części się troszeczkę udało. Nadal nie jestem zadowolony z tego efektu, mm, jaki osiągnąłem na obecną chwilę, e, ale ważne, że wszystko idzie do przodu, mm, czy to wolniej, czy to szybciej, ważne, że do przodu. E, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało już na zawodach w listopadzie, Mm, a w czerwcu zaczynam prepa. No i tutaj był hammer jako ostatnie ćwiczenie na klatkę. E, tego były dwie, e, trzy serie, e, trzy serie, e, sto dziesięć kilo w pierwszej, sto siedem i pół w drugiej i sto pięć w ostatniej. Tutaj mały ciężar, bo jest to ostatnie ćwiczenie po tym całym treningu, więc ciężko mi też cokolwiek tutaj większego zarzucić. No ale fajnie wchodzi ten hammer, jak już znalazłem odpowiednie ułożenie pod moje ciało, to robi się naprawdę fajnie to ćwiczenie. Eee, także co, widzimy się jutro na treningu nóg, w kolejnym vlogu treningowym. Eee, zostawcie suba, lajka pod filmem, jak się vlogi wam podobają i do następnego.